Plan na dzisiaj, gdyby była lepsza pogoda, bo cały czas kropi coś, rozpoczęcie szalowania, ale w takim razie musimy sobie odpuścić, może będzie jutro lepiej. Taka oto sytuacja nas spotkała. Ławy zalane wszystkie. Dwa dni deszczu.
Woda w wykopie to ciężki temat. My w pierwszej kolejności postanowiliśmy wypompować wodę i oszacować stan wykopu.
Drugi dzień walki z wypompowywaniem wody na budowie. Awaria przy pierwszych pracach. Wykop pod ławy fundamentowe. Dwa dni ulewy. Na razie to wygląda jak wygląda. Bym powiedział, że słabo to wygląda. Miało być zalane w ziemi i szalowane dziesięć centymetrów w górę tylko deską, solówką. Teraz wyjdzie na to, że robota koparki poszła na marne, bo i tak będę musiał szpadlować. I do tego dojdzie koszt, czas pracy ogólnie na zaszalowanie tego, bo trzeba zaszalować. I to porządnie trzeba to zaszalować, więc się zajdzie trochę. Dziś wizyta kierownika budowy. Ma mi coś doradzić, co tu z tym robić, czy to zostawić na wiosnę już, czy nie. Zobaczymy.
Jesteśmy już po wizycie kierownika, który dał nam dwie opcje do wyboru. Pierwsza to odprowadzenie wody z wykopu, wybranie błota do utwardzonego terenu oraz zaszalowanie całej ławy, ponieważ szerokość w niektórych miejscach zrobiła się dwa razy większa. No i druga opcja, przeczekanie ze wszystkim do przyszłego roku, licząc na to, że lato przyjdzie wcześniej. Biorąc pod uwagę, że nagrywając ten film jest szesnastego października, musielibyśmy zdążyć ze wszystkim, co planowaliśmy przed zimą, czyli wyjście z ziemi i zasyp. Dodając, że w obecnej sytuacji dochodzi nam wybranie błota oraz szalowanie całej ławy, zakładając oczywiście, że trafimy na bezdeszczowe dni, nasze plany zaczęły się komplikować. Sytuację całkowicie pokrzyżowała nam pogoda, zaczęła się typowa jesień, a każde wypompowanie wody kończyło się z pierwszym kolejnym deszczem. Puste wykopy po kilku godzinach robiły się pełne. Dodatkowo gliniaste podłoże, które mamy na naszej działce, bardzo słabo przepuszcza wodę i to było dodatkowym minusem. Ostatecznie, nie ryzykując, że zastanie nas zima przed ukończeniem prac, przełożyliśmy wszystko na przyszły rok.